No? Się nagrywa. Mój kapnapku. A czekaj, nick wyłączę, żeby nie widzieli twojego niku. Halo, mordo.
Kurwa.
Więc przywitaj się do kamerki, mój puchaty przyjacielu.
Witam
<laughs> O kurde. Czekaj, podgłoszę.
wszystkich. Oprócz Patryka.
<laughs>
Yo ho, on the ground.
Dobra, <laughs> chodź.
Kurwa.
Dzisiaj będziemy oglądać największe gówno, którego nie lubiłam oglądać w dzieciństwie, czyli Strażaka Sama.
Wow, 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 wow. Proszę się nie. Gdzie tu jest to pierdolone lustro? U, o.
Czy ty lubisz oglądać Strażaka Sama, czy nie?
Control tab. 1, 1, 2, 3, 1, T, T.
Co ty robisz? O kurde.
1, 1, 1, 1, 1, tab. Nie.
Bo zaraz ci zakryję tą mordę. Nie. Nie wierzę. Nie wierzę. Wierzę. Depresja, depresja. Hey, hey, smiley. Hey, hey, hey. When I saw the sound, it all alone. Hey, hey, smiley every day. O kurwa mać. Ble. Jezus Maria. Wywaliło mnie, CatNap. CatNap. Jesteś? <laughs> Nie! Nie oglądaj!
Co robisz?
Nie oglądaj! Nie oglądaj tego gówna. Beze mnie.
Co ty późniłaś?
<laughs> Nie oglądaj tego! Ja chcę z tobą oglądać to gówno.
No.
Ej, a kiedy ogólnie lubiłeś to oglądać tą bajkę, czy nie? Strażaka sama.
Która, oczywiście. Ale tak. Z 10 lat temu.
Pierdolnij się w łeb.
15.
Serio. Serio, pierdolnij w łeb.
15. Ale akurat nie strażaka sama, Patryka.
Aha. A czekaj, podgłośnie.
Nie, nie, nie Patryka naszego, nie naszego Patryka upośledzonego, tylko innego.
<laughs>
Rozpęta się piekło.
O,
Strażaku sam, ty zajmiesz pozycję tutaj. Tak jest, kapitan.
ale to głośne.
Przy Jupiterze. Strażak Marcin.
<laughs>
Weź tutaj.
I ty mówisz,
Że to.
jak to się zmieniło.
McKinley też zgłasza gotowość.
<laughs>
Gówno.
Ej, on mi przypomina Elvisa Presleya. Tamten.
Zaczynamy przedstawienie.
Na Patryka takiego pizdusia plastusia. O. I lom zaraz wszystko.
To jego widownia. Małe dzieci. A tam Patryk. Jezus Maria.
A już wiem, jak się palić.
Już mnie to wkurwia. Bo tam jest Patryk <laughs> przebrany za gówno. Znaczy, czekaj, podgłośnię sobie, bo teraz nie mam słuchawek. Kurde. Ty coś mówisz? <laughs> Ty coś mówisz.
Hej,
Jezu.
przedstawiam wam nowego członka mojej genialnej kapeli.
Remix.
Oto i on, geniusz strun 2000.
Jezu.
Takie miejsce znam.
Nie no. Jesteś za leniwy, żeby grać na gitarze. A chcesz być muzykiem, wymyślasz sobie takie coś.
Poprawi się, Joe, daj mi tutaj pełną moc!
Nie no, ja pierdolę. O cholera, czy to pożar?
Debile.
<laughs>
Niech ktoś dzwoni po strażaka!
O cholera, czy to pożar? Or, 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 or.
Maszyna zwana Geniuszem Strun 2000 wymknęła się spod kontroli i podpaliła scenę.
Uwaga, geniusz strun 2000 wymknął się spod kontroli
No czekaj. T. O kurde!
Da zdechnie.
O kurde!
To.
Naciśnij tab i naciśnij T.
No. No wiem, można mieć kamerę z tyłu.
O kurde. A G? A nie, to nic ciekawego. Jakieś gówno.
Po prostu piękny.
A widzisz, jak
Można sobie zmieniać perspektywę. To jest na tej mapie tylko, od razu powiem.
Ała, moja głowa. Czekaj, B.
Ja to kiedyś odkryłem, jak grałem tutaj z Kiwem i z takim innym Adrianem.
Ale T jest bardzo fajna. Mi się podoba.
Spokojnie, spokojnie. Ja go zastąpię.
Tylko bardzo baguje.
Dokładnie.
Przedstawienie musi trwać.
Ty zobacz, jaki mały skurwysyn. <laughs>
Ale gwiazda się nie pojawiła.
Ej, bo mi to przypomina Moxiego.
Te nieszczęsne płatwy!
To nie moje lilie wodne! Moja czapla! Moja scenografia! Dzwońmy lepiej po strażaka sama!
<laughs> Nie no, jeszcze ta mina.
To jeszcze kurwa 1,5 metra do tego gówna. Podpaliło, dotknęło schodów i się podpaliło kurwa.
Słuchajcie, pożar na basenie. Żabia fantazja.
Gówno.
Część do Wenus, część do Jupitera.
No, a nie, ja nie rozumiem.
Chociaż...
Ja nie rozumiem tego, że mają tutaj dosłownie blisko, jak to się nazywa, ten swój wóz, a tam mogą pojechać, a biorą helikopter.
O nie! Patrzcie, leci Tom! I Sam! Sam też!
Znaczy w sumie to logiczne, żeby wziąć helikopter, bo wtedy... A w sumie to obydwa nie ma sensu, dobra, nieważne.
W miejscach!
Słuchaj, nigdzie nie ma Jamesa. Miał zatańczyć wielki finał, ale...
James jest zamknięty w przebieralni!
Co? Ale dlaczego zamknięty?
No bo ja chciałem być gwiazdą i zakleiłem mu drzwi. Strasznie, strasznie przepraszam, ale skąd miałem wiedzieć, że będzie pożar?
To w tej chwili nieistotne. Trzeba ratować Jamesa. Problem polega na tym, że nie...
O, i spali. Nie, tak, palimy Żydów, gazujemy ich.
<laughs> Niech się spalą. Niech się spalą. Niech się wypchają takimi poduszkami.
To.
Czekaj, bo...
A, czyli mam się uspokoić, okej.
Czym...
To.
Ej, bo można zgasić pożar wodą. Czym jeszcze można wtedy też zgasić pożar?
Pianą. Gaśniczą.
No, bardzo, bardzo fajne. No. Nic innego nie wymyśliłeś.
Ale to w sumie są różne gaśnice, bo gaśnica na przykład jest proszkowa, która nie ma...
Ale cię przerywa, człowieku, przerywa cię. Tak.
Wiesz, kogo u mnie przerywa? Ciebie u mnie przerywa cały czas.
<laughs>
Ja tutaj déjà vu dostaję trochę.
Ej, bo logicznie, w sumie nielogicznie, ale oni szybko jeżdżą na tym śniegu, gdzie można się znaczy nie wywrócić, można się poślizgnąć takim dużym autem, jeśli się szybko jedzie. Można wpaść w poślizg, więc po chuj to robią.
Wspaniale! Jak się teraz przebijemy w góry?
W taki wiatr nie ma co liczyć na helikopter. Dzwonię do remizy. Tylko Feniks jest nas w stanie uratować.
Nie no, <laughs> nienawidzę tych aut w bajkach. Nie ma to sensu.
Teraz, dziadku, a jak nikt nas nie znajdzie?
Na pewno znajdą.
O Jezu, zaraz zamarzniemy.
Plasteliny robiona. Znaczy nie chodzi o... Znaczy nie chodzi mi o to, że dziwnie zanimowana jest czy coś, tylko wygląda to, jakby to było dosłownie robione na plastelinie. Plastelinę w ruch się robiło.
<laughs> Dosłownie.
Wiesz, o co chodzi.
Jeszcze takie sztuczne auto. Jeszcze takie autka z Chińczyka kupione.
No tak, ta. O nie, spada do przepaści.
Ojeju, nie może dalej jechać. A jednak może. Brum, brum.
A na nią nagle śnieg działał, a na te inne auto jakoś śnieg nie działał. Jak to możliwe?
A ja mam wiedzieć? Teraz dajemy. Jak się... No, nie pamiętam. Przestań. Nie rób mi smaka. Nie rób mi smaka.
Ostatnio ty mi smaka robiłaś.
<laughs> Nie denerwuj mnie. Ty, czarnuch tam był.
Saturn gotowy? Mam puszczać? Puszczaj, Elvis, ja ruszam w góry.
To nie, to nie jest czarnuch, to jest ciemnoskóra.
To się nie odzywasz.
Dzięki, przyjąłem!
Bo ja i żeby ćmaka nie robić.
<laughs> Nie no, chropać możesz.
Ale dobra.
Ale wielki ślepia.
Co ty robisz?
Wrum, jedziemy na kurwy, jedziemy na kurwy, żeby wciągnąć im kutasa. <laughs> To <clears throat> moja chyba. Nie czasu. I będzie boom. A jednak nie było. Szkoda. <laughs> To dosłownie to wyglądało jak w jakimś, nie wiem, najgorszym montażu. Ten
Tom?
arbuz, który wybucha, to wyglądało jak w najgorszym montażu, najtańszym. Ja mam wrażenie, że tylko ja to komentuję, a ty masz to w dupie. Ja mam na max. Jezus Maria, <laughs> weźmy, zmieńmy kategorię filmu, bo mnie to już załamuje.
Dwa debile.
Szkoda, że nie podłożyli pod te lustro, nie wiem, dajmy jakiegoś człowieka i latarników.
No, mówiłem debile. O, i kota rozjedzie, z kota...
Biedny kapnap. Znaczy, <laughs> co? Nic takiego nie powiedziałam o kotku. Jezus Maria, te dzieci mają ADHD.
Te dzieci, oprócz tego, że mają ADHD, to jak się uśmiechają, to dziwnie uśmiechają się.
Właśnie. To jest akurat najgorsza rzecz tej bajki, że tak dziwnie się uśmiechają. Dosłownie.
Jakby nie mogła skręcić w prawo albo w lewo.
Wyciągaj lasso i spętaj autobus, kowboju!
Norman to nic nie wie.
O, czarny.
Się mnie, bo ja się ciebie nie boję.
<laughs>
Czarnuch.
Jak mokro.
Czarny.
Podziemny strumień.
Wiesz, dlaczego czarni ludzie są czarni?
Tego ludzie są czarni, są upośledzeni.
Nie tylko. Z tego względu, że się nie myją.
Czy możesz przestać się odzywać?
Boję się, że mogła gdzieś spaść.
To prędko dzwoń do Sama.
Temu to są to są podopieczni ich, a sami włażą do jaskiń i spadają później w dziury jakieś. Kark se skręciliby i kto by odpowiedzialność za to brał. Upośledzona bajka ja razem z nimi.
I patrz, przejadą przez... No. Mi byłoby żal auta, żeby przyjeżdżać przez jezioro.
Co się stało?
Nie wiem, słyszeliśmy.
Brudzić sobie auto, jak przejeżdżasz takie przez brudne jezioro.
Ale oni są bogaci niż jakakolwiek strata na świecie. Oni mają dosłownie każdy typ pojazdu.
Sam, ostrożnie.
I gdzie oni je trzymają? Przecież one mają dosłownie na każdą ewentualność pojazd. Łodzie, statki, kurwa, motorówki, skutery, helikoptery, <laughs> samoloty nawet mają.
I jeszcze za niedługo będą mieć rakietę, no.
Jakie to też pewnie by mieli, jakby w kosmosie ktoś utknął.
Ale ja serio mówię, za niedługo będą mieć rakietę. I po co ten termos? Tylko przedłużasz akcję, kobieto.
Ja pierdolę, ta dziewczyna jest najbardziej wkurzająca osobą na świecie. Poślizgnęłam się, ale nic mnie nie boli. Dziękuję, że dałaś mi trochę wody i się napiła, ale siedzę tu kurwa dopiero 2 minuty. Widać, że jestem kurwa popierdolona czarna suka.
Ale one powinny... Ta bajka nie ma logiki.
No kurwa, a taką kurwą jest.
No ta bajka nie ma logiki. Patrz, schodzisz na dół, tam jest dziecko, co nie? Dajesz mu termos. A to powinno działać tak. Schodzisz na dół, schodzisz, patrzysz, że jest dziecko, zabierasz je od razu i idziesz na górę i je uwalniasz, a nie, że je przyciągasz.
O nie. O nie. O nie. Ja nic nie mówię, ja nic nie mówię. Co ja?
Ja nic do ciebie nie mówiłam, tylko komentowałam tą głupią sytuację w jaskini.
No bo pojebana to jest sytuacja.
O, piesiu! Ale
Popierdolony pies.
najładniejsze w tej bajce są zwierzęta według mnie. Ludzie to gówno.
No to zwierzęta są najlepsze, a dzieciaki są popierdolone. O, ale jestem kurwa, poślizgnęłam się, nic mi się nie stało, nic mnie nie boli, o, i za wodę, siedzę tu tobie jak minutę, ale nic się odwodniło.
Ale najbardziej mnie wkurza ten okularnik. No zobacz, jaką ma mordę.
A ten Arik to najbardziej wkurwiający jest. O, rzuci piłkę, pies padnie, kurwa, nie wiem, w piłę, rozetnie go na pół.
Wiesz, nie komentujmy ludzi.
Kulawa szmato, nie odzywaj się.
Nie komentujmy ludzi na wózku, bo jeszcze obrazimy.
A ja będę komentował wszystko.
Dobra. Dobra. Pożegnaj się z odcinkiem, powiedz papaja, taki słodki głosik jak CatNap ma.
Okej. Pa, pa.
<laughs> Teraz miniaturka.